Historia. Raz na łące w wielkiej trawie ślimak marzył o zabawie. O zabawie niebanalnej, o igraszce swej analnej. Marzył sobie, śnił na jawie, aż się zgubił w wielkiej trawie. Po wędrówce gdzieś w nieznane coś zobaczył niesłychane. Krzyknął głośno, aż w oddali się zbudzili ci, co spali. Ujrzał ogrom słońca chyba, albo oko wieloryba. Coś się żarzy, coś się kręci, bardzo to ślimaczka nęci. Więc on prędko, tak jak noże, pędzi ku tej czarnej norze, wokół której aureola. Ja pierdolę. W myślach woła, bo to ślimak bardzo grzeczny, idealny podopieczny. Mało gada, mało zjada, no wprost dużo nie wymaga. A raz to nawet ja pamiętam, nie chciał z muchą palić skręta. Namawiała go ta mucha. Zapal, zapal! To świntucha była straszna i cwaniara. Ciągle ją swędziała szpara. I latała wciąż zjarana, no była trochę pojebana. Ale o tym próżno mówić. Ślimak! Jakże go nie lubić? On jest chłopiec znakomity, dobroduszny, trochę skryty, chociaż czasem, jak wspomniałem, w myślach sycił się analem. No był on trochę zniewieściały, nawet sutki mu sterczały. Więc gdy ujrzał to zjawisko, gotów był porzucić wszystko. Pełznął, ile sił w odnodze, nic nie stało mu na drodze. I choć słyszał głosy z łąki, a to chrząszcza, to biedronki, by pomyślał to, co robi, by wziął sera na pierogi i by zaniósł do mleczaka. Nie ruszało nic biedaka. Pędził ślepo wciąż przed siebie, czuł, że jest już prawie w niebie. Widział tylko biel w tej trawie i coś jakby oczko pawie.